Proszę Państwa, jeszcze raz witam wszystkich. Proszę Państwa, dzisiejsza sesja nadzwyczajna, ona może tak bardzo górnolotnie brzmi, natomiast temat jest skądinąd znany, mianowicie znamy cały szereg przyczynowo-skutkowy odnośnie tych okręgów wyborczych. I oczywiście tutaj było odwołanie do Państwowej Komisji Wyborczej, gdzie dokonano tak naprawdę podziału innego niż uchwaliła Rada Sołecka. Proszę Państwa, jest od tego możliwość odwołania w ciągu 5 dni, tak jak pani sekretarz mi poinformowała, tak naprawdę 5 dni od dnia, kiedy pojawi się na dzienniku podawczym PKW tak naprawdę. Więc kwestie listów poleconych i czekania z czasem i daty stempla pocztowego raczej chyba mają sprawę drugorzędną. Istotne jest, kiedy to wpłynie na dziennik podawczy. Proszę Państwa, w związku z tym, że przez szereg sesji wypowiadaliśmy się na ten temat, że tak naprawdę ta uchwała była konsensusem jakimś w stosunku do wszystkich radnych. Oczywiście z jednej strony, wiadomo, mieliśmy tutaj kolegę Mirka Bojzo, z drugiej strony panią Irenę Bańbor. Mieliśmy świadomość tego, podejmując uchwałę, że złotego środka nie ma. Natomiast uchwała, jaką mamy na chwilę obecną, wydaje się, że jaką mieliśmy, wydawało się, że ona jest słuszna i w zasadzie nie wymaga większego uzasadnienia. Zdziwiło nas również to, że PKW, ustosunkowując się do naszej uchwały, uchyliła ją, tak naprawdę nie podając podstaw prawnych, bo jeżeli ktoś tłumaczy w piśmie, że co do zasady nie powinno się czegoś robić, to to nie jest dookreślone tak naprawdę, co to znaczy nie powinno się. To znaczy nie wiadomo. Więc uważamy, że, przynajmniej ja tak uważam, że wiemy, że najprawdopodobniej to odwołanie nic nie zmieni w decyzji PKW. Natomiast dla formalności, że zdanie tak naprawdę samorządu jest jednoznaczne w tym temacie, będzie nasze odwołanie. I kwestia jest taka, że Państwo będziecie się chcieli odwoływać, co będzie tak naprawdę poprzez przyjęcie odpowiedniej uchwały. Jeżeli Pani sekretarz może coś dodać, coś pominąłem.
Znaczy tak, pani Jadzia chyba przed chwilą rozdała Państwu projekt uchwały. Projekt tutaj no, przygotował pan radca, no odnosząc się tutaj do tego podziału, który dokonał pan komisarz.
Proszę Państwa, i tutaj jakoś wiele dyskusji nie ma. No, kwestia jest tylko taka, czy chcemy się odwoływać, czy nie.
A jak to się ma, można?
Proszę bardzo.
Bo jak ja tu kiedyś zapytałem, że mieliśmy termin do 21 grudnia podjąć jakąś decyzję, uchwałę. Pan burmistrz odpowiedział, niech sobie pan komisarz sam podzieli gminę Wojnicz, jak uważa. I, no dobrze, no a teraz mamy znowu wracać do tego?
Nie.
To znaczy tak,
Pani sekretarz, proszę bardzo.
pan komisarz, ponieważ Rada nie uchwaliła tej uchwały, pan komisarz dokonał podziału takiego, jak uważał za stosowny i przysłał postanowienie. Postanowienie wpłynęło, tak jak tu pan przewodniczący powiedział, 7 stycznia, czyli w poniedziałek ten, a w pouczeniu jest napisane, że Radzie Gminy, Radzie Miejskiej przysługuje odwołanie do Państwowej Komisji Wyborczej, a także wyborcom, 15 wyborcom w terminie 5 dni od podania postanowienia do publicznej wiadomości, a Radzie w terminie 5 dni od dnia jej doręczenia. W związku z czym od wtorku biegnie termin dla Rady do ewentualnego podjęcia decyzji, czy Rada chce się odwołać, czy nie. No.
A jeżeli można?
Proszę bardzo.
A jeżeli my podejmiemy taką uchwałę dzisiaj, że odwołujemy się, no to po prostu jak to będzie dalej miało postępowanie?
To Państwa uchwała poprzez pana przewodniczącego Rady, tam w uchwale państwo macie napisane w paragrafie drugim, że zobowiązuje się przewodniczącego Rady do przekazania odwołania Państwowej Komisji Wyborczej oraz komisarzowi wyborczemu w Tarnowie poprzez doręczenie kopii uchwały. I tutaj po prostu
I komisarz nie będzie miał możliwości uchylenia tej uchwały naszej?
należy dostarczyć to do Państwowej Komisji i Państwowa Komisja podejmie decyzję, czy podtrzymuje postanowienie komisarza, czy postanowienie komisarza uchyla. To należy do Państwowej Komisji Wyborczej w Warszawie.
Rozumiem.
Pani można?
Proszę bardzo.
Pani sekretarz, niech pani mi powie, jak to rozumieć. Niniejsze postanowienie komisarza jest aktem rozstrzygającym w materii podziału gminy Wojnicz na okręgi wyborcze.
Ale w którym miejscu?
Na samym końcu.
Ale czego?
Ale czego?
No jak to? Pisma postanowienia komisarza.
Już zaraz zobaczę.
No bo jeśli pisze się aktem rozstrzygającym, to po co my się odwołujemy? Do czego my się odwołujemy?
Od niego.
Niniejsze postanowienie komisarza jest aktem rozstrzygającym w materii podziału gminy Wojnicz na okręgi wyborcze.
No jest. Tą uchwałę, którą my uchwaliliśmy.
I tu jest stwierdzenie, ale
Dobrze, ale jak rozumieć aktem rozstrzygającym?
Proszę posłuchać.
Ja nie pytam się,
momencik.
Panie, przepraszam bardzo.
co jest...
Panie radny, proszę posłuchać.
Przepraszam, ja nie dokończyłem. Jeśli ja pytam, to proszę mi powiedzieć, nie to jest, że można się odwołać, tylko co można rozumieć pod słowem aktem rozstrzygającym. No.
Komisja trzeba wysłuchać.
Aktem rozstrzygającym to znaczy, że nie obowiązuje uchwała Rady, tylko postanowienie komisarza wyborczego.
Komisarz.
Jeżeli Rada się nie odwoła, to to postanowienie komisarza z tym podziałem, który tu będzie, będzie stanowiło akt prawa miejscowego dla naszej gminy.
Dziękuję.
Natomiast jeżeli się odwoła Rada, to oczywiście będzie to jeszcze ciąg dalszy tej sprawy.
Ciąg dalszy sprawy. Proszę bardzo, pana radny Wróbel.
Znaczy, może proszę Państwa, bo <clears throat> krótkie takie, ja wiem, może sobie spróbujmy rozjaśnić, bo to wygląda w ten sposób, bo pan radny, jeśli dobrze rozumiem tok tego wywodu, to jeżeli my się odwołamy, co dalej, jakby z uchwałą, prawda, która uchwała i tak dalej. My się nie odwołujemy przedstawiając...
No ale ja już wiem, że zadecydują później kto inny.
Tak, tylko że chodzi o to, że my się odwołujemy w tym celu, ja to tak rozumiem, że my się odwołujemy w tym celu, przyjmując zresztą taką decyzję, bo pan nawiązywał do tego, co tutaj było mówione, niech komisarz dzieli, dlatego że my jako Rada uznaliśmy, już pomijając, czy był to podział, ja już zupełnie zostawiłbym z boku, czy był to podział dobry, czy niedobry, prawda? Natomiast on był zgodny z prawem, on był zgodny z ustawą. On był zgodny z ustawą, co komisarz wyborczy w Tarnowie.
Nie do końca.
Ja się opieram na tym, co piszą komisarze wyborczy, zarówno komisarz wyborczy z Tarnowa, jak i komisarz Centralnej Komisji nigdzie w żadnym punkcie nie zarzucił ustawie, że jest niezgodna z prawem. On, jeżeli cokolwiek zarzucił, to zarzucił, że jest niezgodna z duchem ustawy, a to są zupełnie dwie różne rzeczy w materii prawnej, to po pierwsze. A po drugie, nasze odwołanie ma na celu stwierdzenie autonomiczność Rady, to znaczy, ja mówię, ja pomijam kompletnie tutaj fakt, czy ta uchwała była dobra dla Wojnicza, niedobra dla Sukmania i tak dalej, o co zresztą Mirek tutaj apelował. Natomiast zupełnie inną kwestią jest, czy ta uchwała zgodnie z naszym jako Rady stwierdzeniem była zgodna z prawem i tylko jakby w tym momencie my się odwołujemy, bo nie przedstawiamy żadnej nowej uchwały, tylko stoimy na stanowisku, że była zgodna z prawem. Natomiast zupełnie inną kwestią do dyskusji jest, czy ona była dobra, czy niedobra, prawda? To jest zupełnie inna kwestia i nie ma tutaj jakby w tym momencie nasza dyskusja na celu udowodnić, czy uchwała była dobra, tylko czy nasze stanowisko jest takie, że była zgodna z zasadami przygotowana. Zresztą w tym piśmie, jak Państwo czytają, to jest tam powiedziane, że w kontekście normy przedstawicielskiej uchwała Rady jest precyzyjniejsza od postanowienia komisarza. Natomiast komisarz stoi na stanowisku,
No to na podstawie czego uchylił?
że jakby pierwszym wskazaniem do
Może myśmy wszystko dostali, no.
podziału jest, żeby sołectwo miało mandat i jakby na tym stanowisku stoi komisarz. Co w żadnym punkcie nie odnosi się do stwierdzenia uchwały, że jest zgodna lub niezgodna z prawem. No to jakby w tym kontekście nasze rozumienie i nasze pójście tutaj z tą uchwałą ma iść, a nie w kontekście rozstrzygania, bo to, że wiemy, że dla części ta uchwała jest dobra, a dla części mieszkańców gminy ona jest nie do przyjęcia, to już wiemy, to już wszyscy żeśmy ustalili i wiemy.
No.
Natomiast zupełnie rozmawiamy o zupełnie innej kwestii.
Dziękuję.
Widzę, że mamy nowego radcę prawnego, no.
Dziękuję bardzo.
Ja tylko mówiłem, O moim rozumieniu tego, co my żeśmy dostali.
Proszę bardzo, jeszcze pan Tadeusz.
No staramy się czytać i staramy się rozumieć to, co do nas
No ja też to czytam i ja myślałem, że my dzisiaj ustalimy postanowienie, a nie będzie gotowe.
Ale ja wcale nie mówiłem o postanowieniu.
Gotowe, no.
Proszę Państwa, ja bym chciał mieć możliwość. Proszę bardzo, pan Tadeusz Bąk i ewentualnie ktoś jeszcze.
Na ostatnim posiedzeniu wyraźnieśmy powiedzieli, że ustawęśmy uchwalili dobrą, bronimy tej ustawy, uchwałę, bo nie będzie nam za każdym razem komisarz, a my będziemy jak marionetki po prostu, bo w ten sposób czy w ten sposób uznaliśmy, że bronimy tej uchwały, którą my uchwalili, nie robimy odwołania i ja uważam, że trzeba dalej bronić tego, cośmy uchwalili, bo w końcu też nad tym my siedzieli tyle i dyskutowali, że i uważam, że swoje zdanie jakieś musimy mieć.
Bardzo proszę panu Jacku.
Szanowni Państwo, bo tutaj pan radny podjął taki temat, że był pewny, że my dzisiaj podejmiemy postanowienie, a nie gotowe. Szanowni Państwo, postanowienie, czy decyzję, czy uchwałę Państwo podejmujecie. Tylko nie wyobrażam sobie, ponieważ żeby odwołanie złożyć, Rada musi podjąć uchwałę, więc uchwała jest przygotowana, więc teraz pytanie, do Państwa decyzji należy, czy ta uchwała zostanie podjęta, czy nie. Myśmy przygotowali tylko projekt uchwały. Albo się odwołujemy, albo się nie odwołujemy. Nikt tutaj was nie stawia przed faktem absolutnie dokonanym. Tylko nie wyobrażam sobie dzisiaj, żebyśmy na kolanie pisali uchwałę.
Ale zawsze jest projekt uchwały.
Dobrze.
Panie burmistrzu, wszystko się zgadza.
Czy ktoś ma jeszcze jakieś pytania?
Ja jestem za odwołaniem, tylko interpretacja w tym piśmie mi nie odpowiada.
Czy ktoś ma jeszcze jakieś pytania? Przepraszam, czy ktoś ma jeszcze jakieś pytania?
Nie odpowiada mi.
Proszę bardzo, pani radna Bańbor.
I moim zdaniem to przecież my nie możemy dzisiaj inaczej postąpić, tylko po prostu bronić tego, cośmy sami uchwalili wcześniej. Bo jak to wygląda, żebyśmy w tej chwili pozwalali, żeby ktoś według jakiegoś tam, nie wiem, jakiegoś innego klucza, niezgodnego z tym, co myśmy postanowili. Ja tylko powiem tylko tyle, że jeżeli to dowiedziałam się o tym postanowieniu komisarza i dowiedzieli się o tym mieszkańcy, zaraz napisaliśmy protest i powiem tak, że nie spodziewałam się, że tyle ludzi u nas we wsi po prostu tak się zaangażowało w tą sprawę i tak się tym interesowało. To ja naprawdę byłam zaskoczona. W ciągu jednego dnia zebrałam 60 podpisów i napisaliśmy też właśnie odwołanie do Państwowej Komisji Wyborczej do Warszawy z podpisami mieszkańców dwóch sołectw. Jeżeli trzeba, to tą treść tutaj przeczytam, ale to chyba nie jest to ważne w tej chwili.
Dziękuję. Kto z Państwa jeszcze? Proszę bardzo, pani radna Jana.
No cały czas jak gdyby jestem w tym stanowisku takim stoję jak pan Wróbel, że my w tym momencie bronimy autonomiczności Rady.
Podjęliśmy kiedyś uchwałę i w zasadzie musimy się tego trzymać. To, co postanowiliśmy, my podtrzymujemy teraz. Abstrahując, tak jak powiedział kolega Wróbel, od tego, czy powiedzmy krzywdzimy albo innym dajemy jakieś favory, czego nie ma czegoś w tej uchwale. Natomiast bronimy autonomiczności Rady. Podjęliśmy uchwałę i nie będziemy w tym momencie zmieniać tylko dlatego, że pan komisarz, odwołanie i tak dalej. Dla mnie to jest obrona autonomiczności Rady. Dziękuję.
Proszę bardzo, pan radny Wróbel.
No i proszę Państwa, jeszcze jedno zdanie, bo ja bym tutaj chciał podkreślić jedną rzecz, że mogę się mylić, ale ja specjalnie, ja mówię w tym momencie kompletnie za siebie, że nie mamy złudzeń, że nasze odwołanie, znaczy dla mnie sytuacja wygląda w ten sposób, że nie wydaje mi się, żeby komisarz w Warszawie nasze odwołanie uznał za zasadne i prawdopodobnie ono zostanie oddalone, natomiast zupełnie inną jest kwestią, czy ono zostanie oddalone, czy nie oddalone, natomiast my w ten sposób wyrażamy głos jako Rada. I jeszcze jedna rzecz, bo tutaj mówimy o projekcie, bo pan burmistrz powiedział, że albo projekt przyjmiemy, albo odrzucimy, to są dwie drogi, jest też trzecia. Albo przyjmiemy projekt również w innym kształcie, prawda, bo projekt nie jest gotowym dokumentem. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę Państwa, czy ktoś z Państwa... Proszę bardzo, pan radny Wojnicz.
Ja mam jeszcze tylko jedno zdanie, że po prostu do takiej sytuacji, żeby był lekceważona samorządność i to na najniższym szczeblu, tak jak nasza gminna, to jesteśmy chyba przyzwyczajeni od dawna. Najlepszy przykład z budżetu, kiedy te wskaźniki inni poobcinali i tak dalej. Także no, ten protest możemy protestować, tak jak mówi Robert, co nic nie da, no ale musimy się po prostu przyzwyczaić do tego, że jesteśmy lekceważeni przez jednostki samorządowe, te centralne,
Dziękuję.
rządowe.
Ale to można jeszcze?
Czy ktoś z Państwa jeszcze? Proszę bardzo, pan radny.
Ale to się tylko z tego, co tu Państwo przedstawiacie, skończy się na tym, że my ten protest złożymy, a oni i tak zrobią swoje.
Drodzy Państwo,
Bo tutaj
No nie wiadomo.
Ale
uchylenie tej uchwały powinno być uzasadnione. Dlaczego ona jest uchylona? Czyśmy niewłaściwie przygotowali tą uchwałę,
No ale to było uzasadnione.
my
Żeśmy dostali dlaczego.
ale od komisarza, od komisarza.
Tak, komisarz nam napisał dlaczego już w poprzednim piśmie, które dostaliśmy. Komisarz nam w którymś, bo komisarz tak naprawdę centralny przecież odwoływał się również od komisarza tutaj Tarnowskiego, prawda?
dyrektor biura
Tarnowskiego.
Od dyrektora biura, prawda?
wyborczego.
Przecież jakby to, co my żeśmy dostali z Tarnowa, w żaden sposób nie podkreślało niezgodności tej naszej uchwały. Dopiero ta decyzja warszawska, że tak powiem, wskazuje na niezgodne, że tak powiem, z zasadą. Nie z prawem, ale niezgodne z zasadą podział. I jakby od tego to w tym piśmie, które dostaliśmy na dzisiejszą sesję, też jest tam wyartykułowane, że no tak jak mówię, no tam jest napisane, że norma przedstawicielska jest bardziej precyzyjna w uchwale Rady, ale dla Komisarza warszawskiego decydującym argumentem jest to, żeby każde sołectwo miało mandat. No i tak to wygląda. No to tutaj akurat...
A inny komisarz może mieć zupełnie inne priorytety.
Nie, to my tu nie dyskutujemy, ja się odnoszę tylko do tego, co jest w naszym przypadku i co jest napisane w uzasadnieniu.
Do naszego przypadku Dziękuję. Kto z Państwa? Proszę.
No ja bym się trochę nie zgodził, kochani, no. Ja nie wiem, czytacie, czytacie, a między wierszami zapominacie, że jest tam jak białe na czarnym, czy czarne na białym, że nie wolno łączyć sołectwa z miastem. Wojnicz chciał być miastem, to teraz niech nie łączy sołectwa z miastem. I to mi się wydaje, że był główny powód, że niezgodność. I tam jest napisane przez komisarza, jaka jest nieprawidłowość. A teraz, panie radny, niech pan wywodów prawniczych nie wyciąga, bo radców prawnych my mamy, no.
Ale tam przepraszam, tam pisało, że nie powinno się łączyć. Natomiast jeżeli sołectwo ISEP chce i nie ma żadnego...
Pani sekretarz, nie powinno w prawie, to co to znaczy?
Wszystko.
Panie...
No bo nad słowem nie powinno. no.
Panie radny, to tłumaczyliśmy na poprzedniej komisji, wypowiadał się radca prawny w tej kwestii.
Oczywiście.
Na poprzedniej sesji.
Ale co jest ważniejsze? Nie powinno czy może?
Nie powinno.
Nie powinno, no.
Proszę Państwa, ja mam prośbę. Dziś
Jeden nie może być prawnikiem, co, przepraszam.
Proszę bardzo.
Jeden nie może być prawnikiem, drugi jest prawnik.
Ale ja nie uzurpuję sobie prawa.
Dobrze, proszę Państwa, skończmy takie wywody, bo Panie radny, nie
czy to
Nie róbmy przepychanki.
No właśnie,
pytanie padło do pani tutaj sekretarz. To niech pani sekretarz odpowie. No i tutaj...
Panie radny, ja myślę, że tą kwestię wyjaśnił ostatnio, jak już było wezwanie Rady do podjęcia konkretnej uchwały i wtedy omawialiśmy te postanowienia warszawskie, to wyjaśnił tą kwestię już pan radca prawny, więc ja bym tutaj nie chciała wchodzić w jego kompetencje, bo to już było wyjaśnione. Z tego, co pamiętam, to było powiedziane, że przede wszystkim, że to, że powinno się czy nie powinno, było zapisane właśnie w wytycznych Państwowej Komisji, a nie wynika wprost z przepisu prawnego.
Dziękuję. Proszę Państwa, myślę, że temat jest dość nieskomplikowany. Proszę Państwa, myślę, że tych dyskusji wystarczy. Myślę, że i tak Państwa wszystkich wątpliwości nigdy nie rozwiejemy, bo mówię, no, przy każdym następnym nowym zdaniu pojawiają się 6 wątków problematycznych, więc ja myślę, że najbardziej Państwo się określą po prostu przy podejmowaniu uchwały, bo to będzie najbardziej adekwatne co do Państwa zdania. Przeczytam projekt uchwały. Uchwała Rady Miejskiej w Wojniczu z dnia 10 stycznia 2013 roku w sprawie wniesienia odwołania od postanowienia komisarza wyborczego w Tarnowie w sprawie podziału gminy Wojnicza, to jest błąd. Wojnicz Na okręgi wyborcze, ustalenia ich granic i numerów oraz liczby radnych wybieranych w każdym okręgu. Podstawę prawną mają Państwo przed sobą. Paragraf pierwszy, punkt pierwszy. Postanawia się odwołać od Państwowej Komisji do Państwowej Komisji Wyborczej od postanowienia komisarza wyborczego w Tarnowie z dnia 3 stycznia 2013 roku w sprawie podziału gminy Wojnicz na okręgi wyborcze, ustalenia ich granic, numerów oraz liczby radnych wybieranych w każdym okręgu. Punkt drugi. Wskazać, że w ocenie Rady Miejskiej w Wojniczu podział gminy Wojnicz na okręgi dokonany jej uchwałą nr 25/180/2012 z dnia 29 października 2012 roku w sprawie podziału gminy Wojnicz na okręgi uwzględniał wymogi wynikające z przepisu artykułu 417 ustawy z dnia 5 stycznia 2011 roku Kodeks Wyborczy, Dziennik Ustaw nr 21, pozycja 112 ze zmianami, zwanej dalej ustawą. Tym bardziej, że za podziałem takim przemawiał układ przestrzenny gminy Wojnicz, a także proporcjonalność w zachowaniu normy przedstawicielstwa w poszczególnych okręgach. Poza sporem w gminie Wojnicz zachodzi konieczność zarówno łączenia, jak i dzielenia jej jednostek pomocniczych w celu utworzenia okręgu. Zatem przepisy ustawy nie wyłączają możliwości utworzenia okręgu, tam jest też utworzenia, jest utworzenia okręgu wyborczego.
Możliwości utworzenia okręgu wyborczego.
Dobrze, przepraszam. Utworzenia okręgu wyborczego obejmującego jednostkę pomocniczą oraz część innej jednostki pomocniczej. Przy czym działania te mają wynikać z konieczności zachowania jednolitej normy przedstawicielstwa. Tymczasem podział gminy na okręgi przyjęty w zaskarżonym postanowieniu skutkuje rażącą dysproporcją wielkości normy przedstawicielstwa w poszczególnych okręgach. W sposób znaczący większa niż w cytowanej uchwale Rady Miejskiej w Wojniczu, jak zresztą podkreśla to komisarz wyborczy w Tarnowie. W uchwale Rady Miejskiej najniższą normę przedstawicielstwa miało sołectwo Milówka 0,64, a najwyższą sołectwo Grabno 1,39. W przypadku zaskarżonego postanowienia niniejszą normę przedstawicielstwa ma najniższą normę przedstawicielstwa ma sołectwo Suchmania 0,52, a najwyższą sołectwo Łukanowice wraz z sołectwem Isep 1,44, czyli niemal jej trzykrotność, co w ocenie Rady Miejskiej w Wojniczu stanowi o wadliwości przyjętego podziału, skutkującego tym, że mandat został przyznany sołectwu, które w sposób znikomy przekracza normę przedstawicielstwa. Natomiast mandatu tego pozbawione zostają sołectwa, które normę tą przekraczają w sposób znaczący. Poza tym podział taki godzi w wypracowany i przyjęty przez Radę Miejską Wojniczą konsensus, godzący rozbieżne interesy poszczególnych jednostek pomocniczych, oddający w sposób racjonalny również uwarunkowania lokalne, zapewnienie i umożliwienie więzi radnych z mieszkańcami, a także możliwości lokalowe i dostęp do nich. Paragraf drugi. Zobowiązuje się przewodniczącego Rady Miejskiej w Wojniczu do przekazania odwołania Państwowej Komisji Wyborczej oraz komisarzowi wyborczemu w Tarnowie poprzez doręczenie kopii uchwały. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Proszę Państwa, kto z Pań i Panów jest za przyjęciem uchwały dotyczącej odwołania od postanowienia komisarza wyborczego w Tarnowie? Kto z Państwa jest za? I proszę trzymać. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9 Państwa radnych. Kto z Państwa wstrzymał się od głosowania? 1, dwoje Państwa radnych. Kto z Państwa jest przeciwny? Trzech panów Państwa radnych. Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, to tyle. Teraz dalsze sprawy, czyli dostarczyć to na dzień jutrzejszy do Państwowej Komisji Wyborczej w Warszawie, co niniejszym uczynię. I proszę Państwa, myślę, że jeszcze Pan Burmistrz coś ma, to na tym żeśmy zakończyli sesję nadzwyczajną.
Niewiele mam, bo nawet nie chciałbym wiele mówić, bo ledwo mówię, ale pani sekretarz tutaj ma.
Proszę Państwa, przyszło dzisiaj takie pismo na maila. Pan Mariusz Kotarak, projekt studencki gminy. Dzień dobry. W ramach projektu rozpoczętego na studiach tworzę portal gmin, którego jednym z priorytetów jest przedstawienie sylwetek radnych obejmujących województwo małopolskie. Nieoceniona jest Państwa pomoc, abym mógł skontaktować się z radnymi, dlatego zwracam się z uprzejmą prośbą o przesłanie listy radnych w Państwa gminie, imię, nazwisko, e-mail. Wykaz, o który proszę, pozwoli mi nawiązać kontakt celem zaprezentowania swojego pomysłu, który dzięki pomocy z Państwa strony ma szansę zostać wsparty środkami z Unii Europejskiej. No i tutaj jest moje pytanie po prostu do Państwa. To, no, czy Państwo sobie po prostu życzycie przekazać temu Panu te dane? I ja zresztą nie mam do Państwa też adresów mailowych, w związku z czym no tutaj też nie mam w tym momencie możliwości
Pogadamy, bo i tak muszę
podać danych.
A skąd nie?
Nie znamy tego gościa.
Nie wiem, to jest mail po prostu, który przyszedł.
Proszę Państwa, myślę, temat jest prosty. Kto chce podać, to poda swojego maila i tyle. No.
Ja bym tu po prostu tylko dlatego wychodzę z pytaniem, bo nie chciałabym bez Państwa jakiejś zgody czy czegoś udostępniać komuś maile, dane. No.
Nasze dane osobowe, czyli nazwiska są ogólne,
dane, proszę Państwa, to nie jest problem, bo dane są powszechnie dostępne, Są w BIP-ie, więc to mogę Panu napisać, że wykaz radnych jest na stronie BIP.
No oczywiście.
Natomiast co do maili, no ja tych maili do Państwa nie posiadam i tutaj w urzędzie, z tego co wiem, Pani Jadzia chyba też nie ma.
Wystarczy wykaz, będzie chciał.
Także tutaj po prostu.
No urząd będzie przesyłał i tyle.
To może tak, jak ktoś by chciał, to poda pani sekretarz.
Dokładnie. Pani sekretarz przyjmie po prostu i prześle.
Panią sekretarz i będziemy się zwracać do pana.
Stawiamy wniosek o zamknięcie.
Tak jest. Kto z Państwa, z Pań i Panów jest za zamknięciem dzisiejszej sesji nadzwyczajnej? Dziękuję bardzo. Jednogłośnie.
Jedyna
Proszę Państwa, jeszcze jedno zdanie, jeżeli mogę. Myśmy to musieli zrobić w ciągu ostatnich tych kilku godzin, dlatego że po prostu nie ma szans. A z drugiej strony też nie możemy Państwa pozbawić możliwości odwołania się od tego, bo jest raptem parę dni i nie było czasu na to, żeby...
Nie mam zebrania.
A pani
Ja też.
Nie no, żeby nie wozić na
Jeśli nauczyciele nie poparli mnie, to ja nie będę się sam boksował.
Na dziesiątkę.
Bo ciebie tam też
A to będzie a to takie spotkanie nie. Jedź, bez niego gdzieś to będzie. Pewnie. Wyszedł.
Jakby czasem wyszło, że nie pojedziemy, ale
No, to jest oczywiście pewne. Ewuniu, przerwij no na minutkę. Chciałem cię strasznie przeprosić, ja nie wezmę udziału w tym roku w tej zabawie. Nie dam rady. Może jedną parę więcej, żeby, mówię wcześniej, żeby ktoś kogoś chętnego, dobra?